Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. On the first day of Christmas, my true love gave to me five golden rings. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, above the trees most lovely. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
No i tak, rybki, my jesteśmy już gotowi. Nie wiem, czy otwierałam z Wami czekoladkę, tego teraz nie pamiętam, więc otworzymy sobie w tym momencie czekoladkę. Szukamy, mamy dzisiaj 17. Czekajcie, bo nie widzę. 15, 19, 16, ślepa jestem. Widzę 18, jest. Tu jest. Tutaj, tu, tu, tu.
Który?
17.
Ten mój, ten
Zaraz wam w ogóle coś powiem. 8 more days to go.
Ile?
Takie o. I czekoladka to.
Patrz, co ja miałem.
Pokazuj, co ty masz. Tutaj pokazuj dziewczynom, pokaż, co ty masz.
Ja. Ja też mogę? Miałem to.
Do dziewczyn pokazuj.
Też mogę? Miałem ten more days to go wczoraj.
A ja mam, nie wiem, co to przedstawia. Chyba jakiegoś, nie wiem.
Pokaż.
Aniołka? Co to jest? A ja mam takie coś, ja nie wiem, co to jest, słuchajcie, dziewczyny. Takie. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, dziewczynka jakaś. Jem dziewczynkę.
Czekaj.
Okej, teraz dzieciaczki. Oli Marsa otwiera. 17.
Ja
Co, Oli, masz?
nie otworzyłem 16.
Pudding.
No to dawaj. O, Oli wciąga.
9 more days to go.
Nine. Aha, bo to było wczoraj.
Miałem 10 more days to go.
No dawaj.
9 more days.
Wyciągaj, pokaż. Taka jest czekolada Gracjana. Czyli ta laseczka taka candy cane.
Candy cane.
Jeżeli chodzi o mnie, słuchajcie, założyłam sweterek ten z promocji i wiecie co, zauważyłam, że on ma tutaj plamkę. Ja nie wiem, czy wy to widzicie. Nie chcę mi się już przebierać. Mam wrażenie, że to widać albo nie widać, nie wiem, ale ja to widzę. Dajcie mi znać, czy to mocno widać. Tu widzę plamę. Ale już się nie przebieram i tak biorę kurtkę. Słuchajcie, zrobiłam myk. Wam mogę powiedzieć, bo to się ukaże już dawno po tym, jak ja z Monią sobie to tam dowyjaśniam. O, czekajcie, tu stanę, tutaj lepsze światło. Mianowicie nabieram Monię, że nagrała mi wiadomość, że słuchaj Monia, nie wiem, co się stało, ale po prostu paczka przyszła naruszona, misia Gracjan ma.
Misia.
Super, wcinaj. I że paczka przyszła naruszona i że nie wiem, czy dzwonić do kuriera i w ogóle taki smuteczek w głosie. No, także mam nadzieję, że ją nabiorę. Wiem, że to nie jest fajne, wiem, nie piszcie mi, że tak nie powinnam, ale to jest takie między nami i sobie jaja zrobimy.
Mama.
Oczywiście, bo ja, jak ona tylko pokaże się, że jest aktywna, wiem, że już będzie miała stresa, a ja wtedy po prostu nagram, żartowałam!
Umyję zęby?
Mam na sobie ten sweterek, mam czokera od Moni, bardzo mi się podoba, jest dużo fajniejszy od mojego i bardzo, bardzo już go lubię. Spodnie mam od Moni, wcisnęłam się, nie będę Wam pokazywać, bo pewnie boczki mi wystają, ale mi to nie przeszkadza, tak wyglądają, uważam, że wyglądają fajnie. Pokażę Wam może w lusterku, o, widzicie? Pokażę Wam w lusterku. Wszystko widać. Buty mam te moje takie fajne. O, tak to wygląda. Taka moja stylizacja. Biorę kurtkę, biorę torebkę korsika, zaraz Wam pokażę. Z tej strony widać fajnie. Taka czarna, skórkowe rękawy. A tutaj jest futerko, bardzo ciepłe, bardzo fajne. Dzieciaki na dwór już wychodźcie.
Mama, patrz!
Dzieci są tak niedobre dzisiaj, zwłaszcza Gracja, że po prostu masakra.
Patrz!
Tak wiem. Spodnie wyglądają tak. Ledwo się nie wpięłam, Wam powiem.
Ojej.
A potem się okazało, że w pasie mam jeszcze luz. Zobaczcie, w pasie mam jeszcze luz. Tu mam jeszcze niby luz.
Mogę piłkę wziąć?
Pupa wygląda tak.
Mogę piłkę wziąć?
Wydaje mi się, że spoko. Najwyżej mi się rozprują, będą jaja jak berety.
Mama. Mogę?
Biorę tą torbę YouTube'ową, ponieważ mam do dosłania drugą część, drugą turę kartek dla Was i dla rodzinki. Biorę rękawiczki. Tadam, biorę rękawiczki te moje, które obsługują smartfony i androidy i wszystko inne. Dobra, zaraz muszę zobaczyć właśnie, czy Monia już tam jest, bo ona przecież jajko zniesie, biedna, jak ona to... Jak moją wiadomość odtworzy, to Wam gwarantuję, że po prostu, no, na zawał może zejść. Biorę torebkę, torebkę oczywiście moją ukochaną, ostatnio bardzo polubioną. No i tyle. I to wszystko. Czekajcie, coś tu jeszcze leży. Klocek Gracjana. Po prostu są wszędzie te klocki. No i wychodzimy. I wychodzimy, jesteśmy gotowi, dzieciaczki gotowe. Zasłońcie tą okno. I wychodzimy. Piłkę. Gracjan chciał chyba wziąć piłkę, tu fajne światło, takie dzienne. Oko mam delikatnie tartaletą. Dzisiaj mamy misję kupić szuminkę jakąś, jeszcze inny kolor z Urban Decay. Taki mam zamiar, więc taki plan. Póki co nie żadnego innego. Może zejdziemy z Oliwią do H&M-u. Zobaczymy. Także do zobaczenia, pa!
Zęby!
No i tak, robaczki, dotarliśmy do stoku, jesteśmy w Potterisie, zaszliśmy do, jak się to nazywa, zawsze zapominam, do Dunkersa. Także jesteśmy tu. Jest taka kawiarenka.
Tak wyglądająca. O, i wszyscy pałaszują i tak wygląda nasz stolik, pochlapany już przez kogoś. Tutaj mam zupkę warzywną, bardzo chciałam zjeść zupę pomidorową, ale nie było. Fabian wziął sobie jacket potato, Oli wzięła sobie smoothie, a Gracjusz wziął sobie ekler. Eklerka. Dobry? Dobry. No. A muszę wam się przyznać jeszcze, że udał mi się joke. Tiruriru. No, Monia mi chyba nakopie do tyłka tym razem, a nie ja Beatce. Także chciała już dzwonić do kuriera i się pytać, co się stało i dlaczego i w ogóle i fajnie udało się. Znaczy, no nie fajnie, ale fajnie. Wiecie, o co chodzi. No, ale szybciutko oczywiście się przyznałam, że żartowałam i że... No i podziękowałam, to już nie muszę mówić, co się dalej działo. Biorę się za amciu, bo bardzo coś się źle czułam. Bardzo słabo coś mi było, więc muszę zjeść. No. Także zjem i mam nadzieję, że nabiorę sił witalnych. Także buziaczki, jeżeli jesteście w trakcie posiłku, to oczywiście smacznego. Szliśmy właśnie z Primarka i z Potterisa i w ogóle zewsząd. Powiem wam, że taki deal zrobiłam, nie Oli? Taki deal nam się udało zrobić przez przypadek w Debenhamsie, że głowa mała.
Debenhamsie.
Mianowicie, słuchajcie, mianowicie stało się to, że zakupiłam jedną rzecz za 15 funtów i to była, a czynne to takie budki, taki market. Słuchajcie, zakupiłam pomadkę, tą, po którą <laughs> chciałam jechać. Nie było mojego kolorku, co prawda. Chciałam kolorek Rush. Nie było i wzięłam, nie pamiętam który, pokażę Wam oczywiście na pewno.
Nie było. No i
A przy kasie się okazało, że na tej karcie z punktami mam do wykorzystania po prostu 15 funtów.
15 funtów off.
Czujecie to? Czyli dokupiłam sobie cień taki, cień do powiek, ale w takim jakby, jak macie eyeliner, w takim fajnym żelu. Bardzo ładny kolor, przepiękny, ręka mi się jeszcze od niego trochę tutaj świeci, nie wiem, czy będziecie widziały. Mam go zresztą chyba trochę, o właśnie, mam go trochę na powiekach.
To zamiast 30 funtów mama zapłaciła 15.
Czyli zamiast 30 funtów zapłaciłam funtów 15. No to możecie same powiedzieć, czy po prostu deal był dobry, czy nie. Ja uważam, że był zaczepisty. No, także my teraz wchodzimy, słuchajcie, do Wheatherspoona, idziemy zjeść skrzydełka, idziemy, może się coś napić, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy i mieliśmy jeszcze iść, słuchajcie, na to wesołe miasteczko, do Winter Wonderlandu, ale czy pójdziemy, tego jeszcze nie wiem, bo Gracjan jest bardzo niedobry. A także my wchodzimy do środka. Chodź.
My wchodzimy, słuchajcie, do środka. W środku pewnie nie będę mogła nagrywać, ale chociaż kawałek. Pokażę wam, ile jest ludzi, bo jest bardzo dużo. Idziemy do góry, ponieważ tam u góry siedzą dzieci. Można z dziećmi. Ludzi jest full. Fabian poszedł jeszcze wymienić jedną rzecz, jedną bluzkę. Zobaczcie, ile ludzi. Sofa, Oli krzyczy sofa. Zobaczcie, ile ludzi jest. Jest masakra, jeżeli chodzi o ludzi. Widzicie? Wszystko jest pozajmowane. Dobra, siądę, chowam telefon i może nagram wam, po prostu może wam nagram, jak zamówimy sobie skrzydełka oraz frytki. No i tak rybki, nasze żarełko jest już na stole. Mamy desperadosa, frytki z serem, sosy i buffalo wingsy. Tak to wygląda, bierzemy się za apu. Łapka w górę. Teraz Fabian poszedł jeszcze po desperadosa, widzę. Czyli razy dwa. I majo, oczywiście majo, bo nam zabrakło. Także zabieramy się za jedzenie i odzywam się do Was później. Bye. Jesteśmy właśnie z Wheatherspoona i chcę Wam pokazać, jak pięknie jest przyozdobione. Zobaczcie, te kuliczki są przyozdobione. Ja uwielbiam takie coś. Pika Pikachu! Oli kupiła sobie bluzę i ma koszulkę z Pikachu i się cieszy. Idziemy. Baby <laughs> chciałam powiedzieć. Wszystkie baby są upchane. Chciałam powiedzieć puby. A wyszły mi baby. Wszystkie baby są upchane. My idziemy... A nie powiem wam, gdzie idziemy, ale gdzie idziecie z nami. Powiem wam tylko tyle, że mam nadzieję, że fajnie będziecie się bawić. Fabian właśnie przywalił w słup. Przywalił w słup. <laughs> Przywalił w słup. Jak to mój tato zawsze mawiał, każdy głupek trafia w słupek. <laughs> O, a pan jogging uprawia. O, też można o tej porze.
Go for it, go!
Go, run, Forrest, run!
No, no, run for it, run.
Pojedliśmy, popiliśmy, było bardzo sympatycznie.
Proszę, zobacz to wygląda.
Jestem pełna. Co to? Patrzcie, co to? O! A my idziemy tu. Tu. O, tu, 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 tu. Pewnie już to miejsce znacie. A jak nie znacie, to poznacie. No, zabieram was znowu. Tak było fajnie, że muszę was zabrać jeszcze raz. La, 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 la. Free entry. Cwaniaki, free entry, a za to kasują za wszystko. Tarararara, ale ludziów. Ale ludziów, jak mrówków.
Nie aż tyle jak wtedy.
Uuu, ale ludziów. Będzie przerwa chyba. Pewnie będzie wam trochę nudno, że znowu w tym samym miejscu, ale tym razem na łyżwach będziemy my.
A ci szaleńcy się huśtają. I ci też, i ci też, i ci też.
Zrób zliczenie tam. Ja, to jest masakra, nie?
Także tutaj są dzieciaczki, a tutaj jeszcze taki fajny, zobaczcie, jaki śliczny, można zrobić sobie zdjęcie. To są dziadki do orzechów, dwa Rudolfy, wstawajcie.
Co mam sobie?
Dwa Rudolfy, dziadki do orzechów i Mikołaj. I łobuzy dwa największe na całej kuli ziemskiej. Odzywam się do was niebawem. No to teraz, kochane, widzicie, gdzie jesteśmy. Uuu! Jesteśmy! Ja też nagrywam. Powiem wam, że jest tak ślisko, że się nie da normalnie jechać. A Oli? A Oli tu. Z pingwinem. Z tym pingwinem to ja powinnam jechać. A ja jadę z pingwinem. Pingwin mnie prowadzi. Oli, nagraj mi kawałek, jak jadę. Dobra, pokażę wam, jak jadę, żeby nie było. Zostawiam pingwina i teraz będzie śmiech na sali. Stój tutaj i ja zaraz tu wrócę. Pokażę wam, jak jeżdżę. To nie jest proste. Pokażę wam, co kiedyś robiłam. Takie coś. Tak, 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 tak.
Oli, zrobisz tam zdjęcie? No to jedziemy. I tu jest ona. Dobra. Uuu. <laughs> Jakoś jedzie. No to pojedziemy za Agnieszką, za Oliwką, niespodziewanie. A tu jest Gracjanek, a to jest Oli i mama. <laughs> Stoi, stoi! <laughs> Oli też leci tam. Ale śledzimy dalej. Candy. Śledzimy Candy. Skacze. A tu Gracuś dołączył. I to Oliwka dołączyła.
Wow! Jaka gleba! Uśmiech!
Let's go!
<laughs> No specjalnie, no! Powrót! Do tyłu!
Tata, zimna ręka!
Właśnie daję wam buziaki. O, ja i szkoda, że nie poleciała, no. Dobra, pora je gonić. <laughs>
Czekaj, muszę się odepchać.
Co mówisz?
Muszę się odepchać.
Kochanie! <laughs> Robimy zbliżenie. Nie no.
Monia, mam twoje spodnie!
Głuptas jesteś. Patrzcie, co Oli szykuje! Patrzcie, to będzie bomba. Cicho, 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 cicho. Oli za mamą jedzie i chcę Śnieżką zaatakować. Oli tu jedzie. I chcę Śnieżką zaatakować. Poszła Śniecha! <laughs> Ona jest jakaś niepoważna. <laughs> Wiecie, co się wydarzyło przed chwilą? To było jazda bez trzymanki.
I tak, rybki, my już wracamy. Chodźcie tutaj, powiedzcie, gdzie byliście, na czym.
Na Crazy Mouse był Crazy Mouse, ja się...
Wiadomo! Nie bałem.
Nie bałem się!
Nie bał się, wiecie co? Był na Crazy Mouse. I słuchajcie, jechaliśmy do tyłu. Pierwszy raz jechaliśmy do tyłu. Jedyny, kto się bał, to był ten pan, ale to zobaczycie na zdjęciu.
On robił kupy w majtki!
Robił prawie kupę w majtki, naprawdę. Zobaczycie zdjęcie. Zobaczycie zdjęcie.
Ja się po prostu starzeję.
On się starzeje, bo on po prostu tak robił. I tak jechał przez całą prawie drogę. Byliśmy na Crazy Mouse, super na lodowisku. Mam nadzieję, że filmiki zmontuję Wam od siebie i od Fabiana.
A macie na lodowisku filmiki ode mnie, macie mnóstwo ich.
No i mam nadzieję, że Wam się spodobają, także cóż, my jesteśmy, jak widzicie, na Bus Station. Tak, a Gracjan się zgubił. Zobaczcie, zaraz zobaczycie, gdzie jest Gracjan.
No masz.
Patrzcie, gdzie jest Gracjan.
21, 10 minut.
No i on tak zawsze. A teraz gdybyśmy się schowali, to by stanął na środku i krzyczał, gdzie jest mama, mama? Mamy jeszcze niecałe 10 minut, także cóż, ja się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlogmas Wam się spodoba. Dużo się działo, to był dzień pełen wrażeń, począwszy od paczki, mega paczki, gigantycznej, gigantycznej paczki od Moniczki mojej, aż po
On nie jedzie.
No tak, ale będę wziął autobus.
lodowisko, po Winter Wonderland. No, także siadamy, siadamy, czekamy i co ja Wam powiem?
Fajnie było!
Następny jest. A, 7.
I cóż, ja się będę z Wami żegnać, trochę mnie wymemłało.
A, czekaj, ja im coś pokażę przedwczesnym coś tego.
<clears throat> Fabian chce Wam coś pokazać, ale ja myślę, że już wszystko zmontujemy Wam na miejscu w domu, także wezmę się za obróbkę vloga i Wam wszystko pokażę.
Drugi raz, kiedy będziemy Winter Wonderland, możemy iść na Crazy Mouse? Możemy?
Niekorzystne światło, także ja już kończę. Żegnam się z Wami, w sumie żegnamy się z Wami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. No, oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście nowo przybyłymi, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się cieplutko. Bye! Bye!
Crazy Mouse.
<laughs>
Mouse. Ja już mam cię dosyć, nie?
Crazy Mouse, come on.
No, także buziaki.
Nie, na serio. Na serio. Papa, dobranoc.
Pa!